Witam wszystkich po dwutygodniowej przerwie, niestety spowodowanej chorobą, także z góry przepraszam was za lekką chrypę. Wszystko już gra i hula, więc od razu wskakujemy sobie do tematu dzisiejszego poradnika. Wave Dash. Szybka informacja i omówienie, co opanowanie tej prostej mechaniki Wave Dasha wnosi do naszej rozgrywki. Wave Dash to nic innego jak wykonanie flipa w wybranym przez nas kierunku, gdy nasze autko jest dosłownie centymetry od podłoża. Należy jednak pamiętać, aby trzymać przycisk odpowiadający za drift podczas flipowania. Nie wykonujemy wtedy flipa nad ziemią w taki sposób, tylko nasze autko sunie dosłownie po ziemi, jak po lodzie, przez co zachowujemy stałą przyczepność i możemy tak kontynuować, wykonując flipy, aż do osiągnięcia największej prędkości w naprawdę szybkim tempie. Czyli jak już się możecie domyślić, mechanika Wave Dasha opiera się o mobilność na boisku poprzez szybkie przemieszczanie się, oszczędność boosta oraz pomaga również szybko wrócić do pełnej gotowości, gdy ktoś w nas trzaśnie. Czyli krótko mówiąc, w Rocket League'owym języku, bumpnie. Zatem rozłóżmy sobie mechanikę Wave Dasha na czynniki pierwsze, abyście mogli dokładnie zobaczyć, o co w tym tak naprawdę chodzi. Na początek wskoczcie sobie do gry swobodnej, ustawcie swoje autko na ten moment gdziekolwiek chcecie na boisku. Na razie to nie ma znaczenia. W tym kroku podskoczcie sobie dosłownie jeden raz, klikając przycisk odpowiadający za skok. Odchylcie autko lekko do tyłu, tak aby przód samochodu powędrował do góry. Gdy zobaczycie, że autko jest już dosłownie moment przed dotknięciem ziemi, wykonajcie flipa do przodu na przykład, trzymając drifta. Może to być również flip w bok, po przekątnej albo nawet do tyłu. Gdy chcecie wykonać wave dasha do tyłu, to w trakcie skoku skierujcie przód samochodu w dół. Analogicznie do tego, gdy chcecie wykonać dasha w lewo, przechylcie samochód w prawo. A gdy wykonujemy dasha w prawo, to przechylcie samochód w lewo. Oczywiście używając jednego z naszych przypisanych klawiszy odpowiadających za kierunkowy obrót w powietrzu. W moim przypadku jest to przycisk B albo X. Jeżeli uda wam się to poprawnie, efekt powinien być właśnie taki. A jeżeli wam się nie udało, to efekt zapewne był mniej więcej taki. Co mogło później tak? Jeżeli napotykacie się z tym, iż wasze autko cały czas wykonuje normalnego flipa w powietrzu, to postarajcie się opóźnić tego flipa jeszcze bardziej. Jeżeli natomiast flip wam wychodzi, ale bardzo szybko tracicie prędkość, to na sto procent nie trzymacie driftu po wykonanym flipie. Próbujcie sobie teraz powtórzyć poprzedni krok, ale tym razem użyjcie drugiego flipa. Gdy wam nie wyszło za pierwszym razem, drugim albo nawet dziesiątym, nie przejmujcie się, za chwilę na pewno wam to wyjdzie. Lekkie wyzwanie zaczyna się dopiero w momencie, gdy będziecie chcieli to zaimplementować do waszych codziennych gier oraz oczywiście zmieniać kierunki tych wave dashy. Proponuję najlepiej wyrobić sobie taki nawyk, aby starać się to wykonywać najczęściej po utracie kontroli nad pojazdem, zjechaniu ze ściany, wjechaniu na ścianę i tym podobne. Możliwości jest naprawdę dużo, a ogranicza nas tylko nasza wyobraźnia. Pamiętajcie również o tym, iż wave dasha najczęściej wykonujemy, gdy mamy naprawdę bardzo mało boosta, a musimy jednak znaleźć się na odpowiedniej pozycji na boisku w krótkim czasie. Z reguły, gdy mamy tego boosta, to wykonujemy po prostu speed flipa, jeżeli jesteśmy na ziemi, chyba że chcemy zachować prędkość, nie tracąc przy tym boosta, na przykład przy wjeżdżaniu na ścianę lub gdy z niej zjeżdżamy. Także jest to naprawdę sytuacyjne i nie namawiam was do tego, abyście przez dziewięćdziesiąt procent czasu na boisku wykonywali wave dasha. Z biegiem upływu czasu sami będziecie czuć, kiedy go wykonać, a kiedy jest on po prostu nieprzydatny.
A gdy wejdzie wam już to w nawyk, to nawet nie zorientujecie się, ile razy będziecie korzystać z tej mechaniki podczas waszych gier. Na tym przykładzie możecie zobaczyć użycie tej mechaniki w normalnej grze. Jak możecie zobaczyć, szybko wróciliśmy na kółeczka i wróciliśmy bardzo szybko na odpowiednią pozycję, praktycznie nie używając nie wiadomo jakiej ilości boosta. Zatem kończąc już materiał, mam nadzieję, że przybliżyłem wam mechanikę wave dashowania. Jeżeli macie jakieś pytania dotyczące tej mechaniki lub jakiejkolwiek innej, to wiecie, gdzie mnie znaleźć. Możecie napisać do mnie prywatną wiadomość na Discordzie lub złapać mnie na naszym serwerze Rocket League Polska, do którego link macie jak zawsze oczywiście w opisie filmu, jak i wszystkie dane kontaktowe do mnie. Zatem jestem Panczis i razem osiągniemy coś więcej w Rocket League'u. Hejka!